Ja dzisiaj wieczorem tylko, właściwie już nad ranem, tylko krótkie uwagi. Bardzo mnie interesuje, ciekawi, czy najnowsza afera z Austrii z panem wicekanclerzem Strache i kanclerzem Kurzem podminuje i wysadzi trochę w powietrze wybory europejskie. Ciekawe, czy to nagranie pana Strache, co chciał ewentualnej pomocy finansowej od przedsiębiorców rosyjskich, czy to powstało teraz, czy jak inni twierdzą, już 2 lata temu. Jeżeli 2 lata temu, czy 3, to dlaczego akurat dopiero teraz wywleczono? No a z drugiej strony przecież wiadomo, że różne siły finansują i są finansowane przez różne ugrupowania. Przecież pan Soros na przykład nie ukrywa, że on różnych wspiera, już pomijam Gazetę Wyborczą, ale różne inne siły, wielu podejrzewa, że Biedronia. No ale teraz się robi nagonkę przeciwko tym prawicowo-populistycznym siłom. Ciekawe, jaki to da skutek. Mam nadzieję, że nie za wielki i że siły narodowo-populistyczne, a nawet i skrajnie lewicowe, w sensie społecznym oczywiście, że wyjdą w tych wyborach europejskich jak najlepiej, co daj Boże, amen.